Witam. Jest to już trzeci poradnik, w którym pokazuję, jak programować w C++. W dzisiejszym odcinku będzie przedstawione polecenie string i cin. Tak więc samo słowo string oznacza wartość, która może być nie tylko liczbą, ale również literą, słowem, a nawet całym zdaniem. Za wykorzystanie tego polecenia odpowiada ta linijka, czyli cin. Oznacza zmienną sterowaną przez użytkownika, ale można je również wykorzystać do takich czynności jak int albo w tym przypadku double, które były pokazane w poprzednich poradnikach. Po zbudowaniu i uruchomieniu programu naszym oczom ukazuje się treść zawarta w tej linijce. Jest ono w formie pytania, tak więc należałoby na nie odpowiedzieć. Ale jak? Poważnym błędem jest pisanie jak w normalnym życiu, czyli na przykład tak. Jest to błąd, który powoduje, że nasz program przeskakuje o dwa pytania albo o tyle, ile słów. Więc aby do tego nie dopuścić, należy wpisać jedno słowo, podkreślnik albo tam myślnik, albo jakiś inny znak interpunkcyjny, a następnie drugie słowo. Teraz program przechodzi do kolejnego pytania i nie omija nic, co było zawarte w naszej treści. Gdy wpiszemy oczywiście naszą wypowiedź, trzeba ją zatwierdzić enterem. I jak widać, program skopiował sobie to słowo, co wpisaliśmy. I dzieje się to za pomocą tego wersum, w którym występuje coś takiego jak podczas podawania wyniku z obliczeń w poprzednim odcinku. Lecz następuje tu tak jakby inwersja, czyli najpierw jest ten wynik, albo tu w tym przypadku słowo, <clears throat> a potem dalsza część. W dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Dziękuję i do widzenia w kolejnym poradniku, w którym będzie pewnie pokazane coś jeszcze bardziej ciekawego i jeszcze bardziej trudnego.